Dzień dobry drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Artur Szafran i oczywiście uszanowanie na moim kanale Szafran Inwestycje. Słuchajcie, znajdujemy się właśnie na Słowacji, jest piękna pogoda, mamy około, myślę teraz czternastu trzynastu stopni na plusie, więc jest naprawdę idealnie, szczególnie po tych mrozach, które ostatnio były i po tej słabej pogodzie, która gdzieś tam miała u nas miejsce. Witam Was tak naprawdę w połowie tej historii, którą chciałbym was, Wam dzisiaj pokazać, a mianowicie jest to historia zakupu Fiata sto dwadzieścia sześć P. I tak naprawdę Fiata sto dwadzieścia sześć P nie byle jakiego, ponieważ jest to Estek jeszcze na cytrynkach w charakterystycznym jasno-piaskowym kolorze, takim żółtym, najbardziej myślę popularnym z tego okresu. I ten samochód, tak jak mówię, jest nie byle jaki, chociażby ze względu na to, że ma przebiegu niespełna dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca kilometrów, więc jest to samochód, można powiedzieć, zbliżony do fabrycznego, zbliżony do nowego, a co ważne, jest on naprawdę w fajnym, pięknym stanie, można powiedzieć, w pełni oryginalnym. Także co, jesteśmy teraz właśnie na Słowacji i jadę ten samochód odebrać. Wy obejrzyjcie sobie pierwszą część tego materiału, czyli jak ten samochód kupowałem, jego pierwotne oględziny, a potem załadujemy go wspólnie na lawetę i myślę, że jeszcze na końcu tego filmu zrobimy nim jakąś pierwszą przejażdżkę. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania, zostawcie oczywiście subskrypcję, jakiś komentarz, łapę w górę i widzimy się za chwilę. Hello! Jest maszyna. Zobaczymy. Co to, kto to?
To ten maluch za drogi?
Znaczy on jest bardzo drogi, ale zobaczymy, czy jest dobry. O! <laughs> Malizna kochana.
Dlatego go można było kupić.
Wszystko można kupić.
B M K żółtą?
Każdy samochód, który tutaj jest, można kupić. Przytrzymasz mi to chwilę?
To byśmy mogli kupić B M K.
Powiem ci, że jest ładny skubaniec. Bardzo ładny.
Oryginał?
Widzę, że się już nauczyłeś, jak się mówi. <laughs>
Mm.
Oryginał? Oryginał. Original.
Mm.
Ty, ale od spodu ładny, skubany.
Co?
Zobacz sobie, jak ładnie wygląda od spodu. Tutaj jakieś takie drobne obicia.
I pajączek sobie chodzi po tym.
Poczekaj, daj mi to.
Oponki.
Opony jeszcze oryginał. Od nowego.
O co chodzi z oponami do oryginału?
No, że jak wyjechał z fabryki, to miał te same opony co teraz. A opony się szybko niszczą, więc jak ma oryginalne, to znaczy, że ma niedużo przejechane, wiesz? Dobra, obejrzymy sobie tego maluszka.
Okej.
Zmierzyłem sobie już lakier, więc tutaj wszystko jest, myślę, że w oryginale. Tutaj te listewki bardzo ładnie wyglądają, nie mają śladów korozji, a jak wiecie, one zawsze szybko korodują. Opony są oczywiście oryginalne z osiemdziesiątego pierwszego roku. Tutaj jest felga też w ładnym stanie, natomiast tamta tylna wymaga lakierowania. Tutaj felga jest bardzo ładna. Wnęki jeszcze do końca nawet nie zakonserwowane tam od spodu, więc to cieszy, jak od spodu jest ta konserwacja jeszcze nie tak mocno zrobiona. Wiecie, że ja to bardzo lubię. Zderzaki bardzo ładnie wyglądają z przodu i z tyłu. Samochód ma kilka takich drobnych rys na karoserii. Natomiast jest to, myślę, minimalna wada i absolutnie mi nie przeszkadza. Od spodu oczywiście zero korozji. Tak jak mówię, bardzo mało nawet konserwacji, więc to jest ok. Jeszcze sobie tutaj spojrzymy. Tutaj też jest bardzo ładnie, zobaczcie. Świetnie to tutaj wygląda. Od spodu silniczek suchutki, więc to też jest dobry znak. Przejdziemy sobie dalej, zobaczymy, czy drzwi nie były odkręcane. Ale tutaj wszystko wygląda fabrycznie. Ach, oczywiście jest piękny zapach w środku nowego samochodu. Przebieg, zobaczcie, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Ale cena, zobaczcie jaka cena, naprawdę wysoka. Tabliczka tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Tutaj mamy jeszcze talerz, pomimo tego, że jesteśmy na Węgrzech, to ten talerz jest po polsku. Ciekawy wyrób, jeszcze takiego nie widziałem. Tychy. Tutaj wszystko oczywiście wygląda fabrycznie. Gałka zmiany biegów, kierownica. Jest naprawdę super. I zobaczymy jeszcze od drugiej strony. Od razu, czy tam drzwi nie były odkręcane, bo to jest ważne. Gdzie jest mój pomocnik? Tutaj też nic nie było odkręcane, więc super.
Fotele bardzo ładne, tu jeszcze jakiś ślad folii. Wszystko jak w książce pisze. Tutaj sobie zaglądniemy, tu jest pięknie. Więc nie ma się do czego przyczepić. Zobaczcie, wąska podsufitka. Świetny samochód, cudowny. Drugiego takiego będzie bardzo ciężko znaleźć. Zobaczcie, jak wygląda tutaj podłoga. Niesamowite. Niesamowite. I silnik. Czekajcie, żeby tutaj nam nie uderzyło. Oprzemy sobie delikatnie. Silnik tutaj również wygląda jak nowy.
Hello.
Hello, Artur, nice to meet you.
Full original.
Yes, I see. I talk to my camera, okay? E, więc tutaj wszystko wygląda oryginalnie. Prądnica z tyłu i lakier na silniku też jest w oryginale, więc to jest ważne. Zobaczcie, ani grama żadnej korozji tutaj we wnękach. Czy tutaj wszystko wygląda pięknie. Klapa również. Klapa również. Tutaj mamy delikatne zagniecenie, ale myślę, że to jest fabryczne. I tutaj wszystko wygląda całkiem w porządku. Myślę, że tak, że tutaj jest wszystko ok z tym samochodem. Can we start the engine? Ok. I za chwilę postaramy się samochód odpalić. Zaglądniemy sobie jeszcze tutaj, słuchajcie, jak to wygląda i co nam się rzuca na pierwszy rzut oka, to oczywiście opona, która jest jeszcze w oryginale nieużywana. Zobaczcie. Niesamowite. Jeszcze z metką tutaj nabita cena opony. I jedyny mankament właśnie, który gdzieś tam też wypatrzyłem na zdjęciach, to jest właśnie tutaj. Wylał się akumulator. Tutaj wszystko zalewając, pewnie dostała się korozja i zostało to zabezpieczone tak naprawdę przed dalszym korodowaniem. Ok.
Ok, zobaczymy jeszcze na tabliczkę znamionową. Tutaj również wszystko wygląda fabrycznie. Jest bardzo ładnie. Dobra, spróbujemy go odpalić. Can I? Thank you. Jeszcze zobaczmy na to lusterko. Nietypowe. I próbujemy odpalać maszynę. Kluczyk. Oczywiście. Przekręcamy sobie zapłon. Włączamy ssanie. I ciągniemy samochód. O, chodzi na jeden cylinder. Chodzi na jeden cylinder na pewno. Ale to jest akurat żaden problem. Być może któraś świeca jest padnięta. A raczej na pewno. Biegi bardzo fajnie, charakterystycznie twardo tutaj wchodzą. Więc to jest duży plus. Zobaczymy, jak świecą światła. Światła wyglądają jak nowe. Mm. Bardzo ładny samochód. Który ci się, Kornel, podoba najbardziej?
Co maluch?
Oglądałeś jakieś, oglądałeś jakieś inne?
Tak.
I który ci się podoba? Zobaczymy sobie jeszcze na zestaw kluczy. Jest komplecik. Dobra. Tutaj kukniemy jeszcze na te kable, jak to tutaj wygląda. Ok. Tutaj jeszcze gdzieś była wgniotka. Aha, właśnie. Jest w tym miejscu jedna wgniotka.
Ale ona jest do wyciągnięcia, bo jest w takim miejscu, że uda się to zrobić. Świetnie. Ale ładny, co? Dobra, wiemy wszystko, musimy zobaczyć jeszcze na dokumenty. No i jak widzicie, przyjechaliśmy właśnie po odbiór małego Fiacika. Jest już gotowy, papiery zrobione, więc zaraz będziemy go ładować. Musimy jeszcze ściągnąć tylko tablice rejestracyjne, które zostaną zdane w urzędzie, a później załadunek na lawetę i odjazd. Jak widzicie, jesteśmy na fajnym placu. Chłopaki mają tutaj dosyć dużo różnych ciekawych samochodów, ale nas oczywiście najbardziej interesuje polska motoryzacja i mały Fiacik. Zaglądniemy sobie jeszcze na silnik, zobaczymy, czy jest, czy go tutaj nikt nie, wyciąg- nie wyciągnął, ale wszystko jest w porządku, wszystko jest w oryginale, więc zaraz będziemy ładować. Idę rozłożyć sobie najazdy.
I put inside both of the keys.
Okej, okej, super. Tu komplet, okej. I take it to my trailer. Okej, stop.
Okej, okej. Okej. Stop here, please. I take sma- small video on Instagram. Słuchajcie, jestem właśnie na Węgrzech, gdzie dokonałem niesamowitego odkrycia. Zobaczcie, Fiat sto dwadzieścia sześć P, rocznik osiemdziesiąty pierwszy. Samochód jeszcze na cytrynkach. Okej. Samochód nie odpalił, ponieważ chodzi tylko na jeden cylinder, musimy wymienić świecę. Dlatego właśnie go wciągam na lawetę, zanim nim, zamiast nim po prostu wjechać. Ale od tego jest wciągarka. Jedyneczka, ręczny. Wyciągamy kluczyki i zapinamy auto. Okay, I have everything. If you anytime have some, uh, Fiat like this, or maybe big Fiat, you can send me message and maybe I buy it.
Oh. Have you checked the, our new Fiat uh, one twenty-four? This is the original.
This white?
Yes.
Okay, I check it. Tutaj zobaczcie, mamy jeszcze ładnego Fiata sto dwadzieścia cztery w ładnym białym kolorze. Widać, że był lekko poprawiany, natomiast wygląda całkiem super. I ten samochód również jest do sprzedania, także gdyby ktoś z Was był zainteresowany takim samochodem, to oczywiście piszcie w komentarzach. Chętnie go do Was przywiozę. Fajne bordowe wnętrze. Ładna gałka zmiany biegów. Ogólnie wnętrze jest w stanie, można powiedzieć, perfekcyjnym. Zobaczymy jeszcze do tyłu. Ładna, naprawdę ładna tapicerka. I samochód prezentuje się świetnie. Zobaczcie na te światła z tyłu.
Od spodu jest zakonserwowany. Widać, że niedawno, ale wygląda to super. Także taki jest do wzięcia. I jeszcze ładne B M W. Ale B M W nie w moim klimacie. Także dobra, ja wyjeżdżam, auto załadowane i zbieramy się.